No to dzisiaj nagrywamy odcinek o Irydzie, o tym, jak ona została zniszczona przez... No właśnie, przez kogo została zniszczona, może do tego dojdziemy. Ale tak dla przypomnienia o zakładzie lotniczym, o okręgu przemysłowym. Więc tak, przed II wojną światową polski rząd zdecydował o powstaniu Centralnego Okręgu Przemysłowego w południowo-wschodniej Polsce. I tak w Hucie Stalowa Wola powstał zakład, który produkował uzbrojenie, zwłaszcza działy i inne pojazdy mechaniczne. Wytwórnia silników samolotowych powstała w Rzeszowie, a w Mielcu powstał przed wojną zakład lotniczy produkujący samoloty, płatowce. Po wojnie w 6 zakładach lotniczych odbywała się produkcja lotnicza i tak. Samoloty produkował Mielec i WSK Okęcie, szybowce Bielsko-Biała, śmigłowce Świdnik oraz spadochrony dla lotnictwa cywilnego i dla armii produkował zakład w Legionowie. I w latach do lat 80., o tak można powiedzieć, nadzór nad budową sprzętu lotniczego sprawował Instytut Lotnictwa w Warszawie.
Następnie w latach 80. powstały w tych sześciu zakładach samodzielne ośrodki badawczo-rozwojowe, które posiadały odpowiednią kadrę, odpowiednie zaplecze i były zdolne samodzielnie prowadzić próby certyfikacyjne statków powietrznych. Teraz kilka zdań o zakładzie lotniczym w Mielcu. W 1939 roku, jak ten zakład powstał, zdążył jeszcze przed wojną, w lipcu, wyprodukować kilka egzemplarzy samolotów P-37 Łoś. Były to samoloty bombowe, w tym okresie bardzo już nowoczesne. Po zakończeniu wojny w Mielcu rozpoczęto produkcję seryjną samolotów polskiej konstrukcji. Między innymi seryjnie produkowano samoloty CSS-13, czyli słynne z licencji PO-2 Polikarpowa. Dalej idąc, to w roku 1952 zakład otrzymał licencję na produkcję samolotów odrzutowych typu MiG-15 i MiG-17. Polska nazwa tych samolotów to była LIM-2 i LIM-5. LIM to oznacza licencyjny myśliwiec. To jest taki od tego skrótu. Były to samoloty na owe czasy bardzo nowoczesne, dobrze uzbrojone, przekraczające prędkość 1000 km na godzinę. Był używany przez Rosjan w wojnie wietnamskiej, także samoloty amerykańskie miały kłopoty z tymi migami 15, 17, które dorównywały im, a niekiedy w walkach powietrznych je przewyższały. W sumie w Mielcu wyprodukowano, jeżeli chodzi o samoloty LIM-2, to była wersja dwumiejscowa szkolno-bojowy. Wyprodukowano 227 samolotów. Natomiast wersja jednomiejscowa bojowa MiG-17, nazywany w Polsce LIM-5, wyprodukowano w ilości 477 samolotów. W sumie w Mielcu wyprodukowano 704 samoloty typu MiG-15 i MiG-17. W latach 60., kiedy się została zakończona produkcja samolotów typu MiG-15 i MiG-17, była koncepcja, że będziemy dalej kontynuować współpracę wojskową w produkcji samolotów wojskowych myśliwskich z Rosjanami. Produkują samoloty MiG-21, ale z nieznanych mi powodów, to historycy może będą wiedzieli, produkcja tych samolotów została przeniesiona do Czechosłowacji i Czesi produkowali samoloty MiG-21. Natomiast my jako Polska dostaliśmy licencję na produkcję samolotów An-2. W Mielcu produkowano tych samolotów w sumie ponad 13 tysięcy. To wszystko szło do Związku Radzieckiego, myśmy to przewozowywali lotem do Lwowa.
I równolegle, ponieważ była zakończona produkcja samolotów MiG-15 i MiG-17, Tadeusz Sołtyk opracował samolot TS-11 Iskra, który po skończonych próbach w Instytucie Lotnictwa został przekazany do produkcji seryjnej do Mielca i w sumie produkowaliśmy ten samolot TS-11 Iskra, to był samolot szkolny przede wszystkim, przez 21 lat. Wyprodukowaliśmy 423 samoloty typu TS-11 Iskra. Produkcję Iskier zakończono w roku 1987. Można sobie wyobrazić, ja w tym czasie pracowałem w latach, koniec lat 60. w WSK Mielec, już na montażu w kontroli technicznej, kiedy z taśmy montażowej dziennie schodziło około 2 samoloty średnio, czyli miesięczna produkcja była 50-60 samolotów nowych. W zakładzie pracowało 22 tysiące ludzi. To był olbrzymi zakład, jeden z większych w Europie zakładów lotniczych. Kiedy się kończyła produkcja samolotów TS-11, powstała koncepcja, żeby produkować polski samolot, który by zastąpił Iskrę. W wojskach lotniczych wspólnie z Instytutem Techniki Wojsk Lotniczej zostały opracowane wymagania, jakie sobie wojsko życzy, żeby ten samolot, prototyp spełniał, prawda? Były to tak zwane nazwane warunki techniczne, które precyzyjnie określały osiągi tego samolotu, własności lotne, a przede wszystkim zastosowanie. I te warunki techniczne zostały przedstawione jako wymagania przemysłowi polskiemu, przemysłowi lotniczemu. Także został powołany, pytanie było takie, czy zdołamy, podołamy wyprodukować samolot wojskowy, który spełnia wojskowe wymagania. Został powołany zespół konstruktorów, na czele którego stanął doktor Alfred Baron, którego korzenie się wywoziły jako konstruktora z Mielca, później pracował w Instytucie Lotnictwa. On powołał ścisły zespół konstruktorów, szczególnych specjalistów od instalacji, od płatowca, od innych aerodynamików. I oni w oparciu o wymagania wojskowe, zaznaczam, w oparciu o wymagania wojskowe, oni opracowywali projekt tego samolotu, który wojsko sobie życzyło. Więc generalnie można powiedzieć tak, że był to samolot dwusilnikowy, miał być to samolot dwusilnikowy, Szkolno-bojowy, a zwłaszcza szturmowy. Czyli można powiedzieć taki samolot pola walki. Są to lata 70., kiedy ten zespół powstawał. Chcę zaznaczyć, że w tym okresie, w latach 70. Rosjanie już posiadali w produkcji seryjnej samolot Su-25, który z wyglądu sylwetki jest bardzo podobny do powstałej później Irydy. Jakby na zdjęciu Państwo zobaczą tutaj dwa samoloty obok siebie, no to można, niefachowcy to mogą nawet nie rozróżniać. Rosjanie w latach 70., jak powiedziałem, używali ten samolot Su-25 jako samolot szturmowy. Ten dokładnie taki miał jak Iryda zastosowanie mieć w walkach w Afganistanie, a ponieważ się sprawdził, to w roku 1987 oni uruchomili produkcję wielkoseryjną dla wojsk lotniczych. I aktualnie toczy się wojna rosyjsko-ukraińska i samoloty Su-25 są masowo wykorzystywane w walkach na tym froncie. Ich zadanie, to oglądając na różnych filmikach, można zobaczyć, że te samoloty podlatują na linię frontu na wysokości 50 metrów i niżej, nie zbliżając się do linii frontu, odpalają rakiety, które są podwieszone pod skrzydłami w zasobnikach różnych, robią ciasny manewr na małej wysokości i wracają. Dokładnie do takich celów miała służyć Iryda. I gdyby projekt był dalej kontynuowany z lat 80. i 90., to mielibyśmy wspaniały samolot bojowy o takim samym zastosowaniu, jak Rosjanie stosują dzisiaj Su-25. A tak na marginesie muszę powiedzieć, że Rosjanie chcieli nam w tych latach, tam kiedy w latach 70. sprzedać, znaczy przekazać licencję do produkcji seryjnej samolotu Su-25, tak na tych samych zasadach co MiGi 15 i MiGi 17. Z tym Rzeszów by produkował silniki, my mieliśmy ostatecznie cały płatowiec produkować. Osprzęt rosyjski, nowoczesny, jak nowe czasy. I pamiętam, że była koncepcja, oni obiecywali, że ten samolot będzie zakład mógł samodzielnie, jako Polska przemysł, sprzedawać do innych krajów, nie tylko do Związku Radzieckiego będą wysyłane. Z nieznanych mi powodów to zostało odmówione. Teraz wrócimy do tego zespołu, który powstał. Doktor Baron, jak powiedziałem, powołał swoich specjalistów, stworzył zespół i trzeba było, i stanął taki problem, według jakich przepisów ten samolot ma być skonstruowany. I teraz na temat przepisów. Wszystkie samoloty we wszystkich krajach na świecie, gdzie jest produkcja lotnicza, są konstruowane według pewnych zasad.
Można powiedzieć tak, że samoloty są podzielone na kategorie i na klasy. Kategorie to są na przykład samoloty wojskowe, samoloty komunikacyjne, samoloty lotnictwa cywilnego. I z kolei te samoloty przykładowo wojskowe są podzielone na klasy różne. Są myśliwskie, transportowe wojskowe, szturmowe i tak dalej. Co to są za przepisy? Te przepisy, jeżeli konstruktor wybiera na przykład, że będzie konstruował samolot myśliwski albo szturmowy, to on wyjmuje odpowiednie tomy i w tych tomach jest określone, jak ma być zbudowana, znaczy na jakich zasadach bezpieczeństwa ma spełniać ten konstrukcja, w jakim zakresie odpowiedzieć przepisom różnym. I konstruktor się musi tylko w tym obracać i musi spełniać te paragrafy przy projektowaniu samolotu. Teraz po opracowaniu projektu wstępnego w oparciu o te przepisy powstaje prototyp dopiero po zatwierdzeniu. I teraz tak, konstruktor dr Baron swoim zespołem w oparciu o przepisy właśnie jakie? Konstruował Irydę. Według jakich przepisów? Był problem, bo po wojnie w Polsce w zakładach lotniczych obowiązywały przepisy brytyjskie BCAR-y dotyczące budowy i prób w locie samolotów oraz rosyjskie normy lotnej godności. W latach 70., kiedyśmy rozpoczynali produkcję samolotów Dromader, weszły przepisy amerykańskie FARY. I co to znaczy, jeżeli samolot jest skonstruowany według jakichś przepisów? Przykładowo na Dromaderze. Ponieważ samolot Dromader został skonstruowany według amerykańskich przepisów, polski organ nadzoru wydał mu świadectwo typu, została uruchomiona produkcja seryjna i ten samolot typu Dromader mógł być sprzedawany do wszystkich innych krajów na świecie, gdzie obowiązują przepisy FARY 23 amerykańskie. I ten samolot z automatu został sprzedany, znaczy z automatu uzyskał kilkanaście światowych certyfikatów w różnych państwach i w tych państwach organy nadzoru mu wydały zezwolenie, że piloci mogli na nich latać. I teraz tak to generalnie wygląda. I konstruktor dr Baron wybrał brytyjskie przepisy, które miały dotyczyć konstrukcji Irydy. Jakie to były przepisy? One się nazywały AP 970, czyli były to brytyjskie przepisy budowy, konstrukcji dla brytyjskich, angielskich samolotów lotnictwa lądowego i morskiego. Czyli można powiedzieć tak, jeżeli samolot Iryda został skonstruowany w Polsce według tych przepisów, to jest równoznaczne tak, jakby był skonstruowany w Anglii. Bo dokładnie według tych samych punktów, tych samych przepisów samolot musiał spełniać warunki. Tak to mniej więcej wyglądało.
To jest tak inaczej mówiąc, że jakby Iryda została zaprojektowana i akceptowana przez brytyjski nadzór lotniczy, gdzie mogą latać piloci brytyjscy, różne zadania, to polscy piloci również mogą na tej Irydzie, prawda, latać, według tak samo jak Anglicy. I teraz powiem tak, w roku 1992 zakończono sześcioletni cykl badań w locie prototypów Iryda. Ja to takim skrótem mówię na razie. Samolot w przedsiębiorstwie <clears throat> zakończone zostały próby, zostały opracowane tomy sprawozdań z tych prób według tych przepisów brytyjskich AP 970 i wtedy zamawiający, czyli wojsko, kiedy otrzymało informację, że zostały zakończone próby, powołało u siebie specjalną komisję, która się nazywała Komisją Kwalifikacyjną Odbiorczą. I cała ta komisja przyjechała do Mielca i z tą komisją również przyjechało dwóch przez nią powołanych pilotów wojskowych i przez kilka tygodni ta komisja analizowała punkt po punkcie te przepisy brytyjskie i sprawozdania, które zostały przedstawione jej z prób tych wieloletnich w locie. Na życzenie tej komisji piloci wojskowi, ci, którzy przyjechali z nią, wykonywali jeszcze dodatkowo loty sprawdzające. Prawda? I w efekcie po kilku tygodniach pracy tej komisji wydała ona orzeczenie takie, dokument, który stwierdził, że samolot I-22 Iryda spełnia wszystkie wymagania, jakie wojsko postawiło na początku przemysłowi lotniczemu. W związku z tym nie mają do tych wymagań specjalnych żadnych uwag. To sprawozdanie z tej komisji zostało przedstawione ministrowi przemysłu, który je podpisał, zaakceptował, i również to sprawozdanie zostało podpisane przez ministra obrony narodowej. Te dwa dokumenty były podstawą dla przemysłu, konkretnie dla przedsiębiorstwa w Mielcu, do przygotowania produkcji seryjnej samolotu. Teraz przygotowanie produkcji seryjnej wymaga wykonania odpowiednich przyrządów dla półmontażu i montażu. Jest to jeden z najdroższych elementów produkcji na początku, bo są takie przyrządy bardzo drogie. I zakład rozpoczął produkcję seryjną samolotów I-22 dla wojska.